Energetyka ziół, część druga, ale zanim przejdę do energetyki, to powiem trochę w ogóle o całym koncepcie energetycznym. Jak wiemy, wszystko jest energią, wszystko we wszechświecie wibruje, wszystko co wibruje pulsuje falowo i to wiemy z fizyki. Możemy te wibracje na różnych urządzeniach monitorować. Mamy na przykład rezonans Schumanna, pokazuje nam puls Ziemi. Możemy na przykład obserwować pracę mózgu, pracę serca. Są urządzenia, które mierzą oddech i wszystkie te zarejestrowane linie na monitorach to widzimy w postaci fal. I te linie nasze tworzą takie wierzchołki, idą do góry, potem spadają w dół i tak dalej. I te linie, które idą w górę, odzwierciedlają wszystko, co się rozszerza, a w dół wszystko, co się kurczy. Na przykład mamy skurcz serca i na przykład mamy wydech, tak? To wszystko jest, kurczy się. I serce się rozszerza, kiedy odbiera krew, a kurczy, kiedy krew odpływa. Jest to koncepcja yin-yang, energia, która przyciąga, rozszerza, rozwija i energia, która odpycha i kurczy. I ta wibracja to jest zmianą tego rozszerzania i kurczania, przyciągania, odpychania, czyli polaryzacją, to jest właśnie te wibracje są. I każda z energii, każda we wszechświecie przepływa falami. Wszystko we wszechświecie, w przyrodzie, w naszych ciałach, w naszych komórkach, to są te wibracje i przepływ tych fal energii. I fale energii dotyczą także cyklów dnia, nocy, cyklów pór roku, cyklów księżyca. Mamy cykl dobowy, mamy cykl miesięczny, księżyca przybywa, ubywa. Notabene kiedyś był kalendarz księżycowy. I mamy też pory roku. I następnie i tutaj dawniej ludzie żyli, którzy żyli bliżej natury, to obserwowali właśnie te zmiany tych pór roku, zmiany pór dnia i tak dalej, zmiany księżyca, te cykle księżyca i te stare wszystkie systemy lecznicze typu Ayurveda, typu medycyna chińska, tybetańska, tradycyjne zielarstwo, szamaństwo i tak dalej, to są oparte na obserwacjach praw natury.
Dzisiejsza medycyna jest oparta o badanie martwego ciała. Zaczęło się od sekcji zwłok, a wiemy, że w martwym ciele nie ma tej energii, tak? Więc to jak gdyby ten koncept medycyny współczesnej i współczesnego zielarstwa, które jest właśnie oparte o biochemię, to odrzuca, tak naprawdę odrzuca tą koncepcję tych energetyki. A więc dawniej ludzie obserwowali, jak się zmieniają pory roku, kiedy światło zdobywać zaczyna przewagę nad ciemnością i odwrotnie. I tak mamy od przesilenia zimowego światła zaczyna nam przybywać, pomimo że jest przewaga, nadal przewaga ciemności, to światło zaczyna nabierać mocy. No i też się zmienia, powoli zaczynają się zmieniać temperatury. I od przesilenia letniego zaczyna światło nam ubywać i podobnie mamy te cykle dnia i cykle księżyca. I to są te procesy cykliczne, na których w ogóle opiera się cała ta energetyka. One otrzymują jak gdyby równowagę falową i przez to mamy właśnie wiosnę, lato, jesień, zimę i inne energie dominują w tych porach roku. Kiedy światła przybywa, przybywa ciepła. Kiedy ubywa, ubywa ciepła. Energii przybywa, ubywa czy ubywa, wilgoci, suchości i tak dalej. I ludzie to obserwowali dawniej i tu się pojawia ta koncepcja żywiołów. I tutaj mamy żywioły, zauważmy, to jest takie koło się kręci w prawo i woda nawilża, powietrze osusza. Na przykład sobie suszymy włosy suszarką, tą wilgoć, prawda, eliminuje. Powietrze podsyca płomień nam, ogień rozgrzewa, ziemia chłodzi, gasi ten płomień. I woda reprezentuje zimową część cyklu, powietrze wiosny, ogień lato, ziemia jesień. I te pory roku i dnia są ważne, ponieważ energetyka będzie dotyczyła ziół w cyklu. W następnej części pokażę kategorie energetyki tych ziół, smaki i kategorie ziół o energetyce przeciwnej. I tutaj woda mamy, to jest yin, to jest energia, która przyswaja i napręża.
Wszystko właśnie, co jest yin, to pomaga przyswajać składniki odżywcze, budować tkanki, regenerować, wytwarzać i magazynować energię. I to pasuje do nocy i do zimy. W nocy odpoczywamy, ładujemy akumulatory. Noc to jest czas relaksu, przerwy od aktywności. Zimą też aktywność spada, też mamy mniej jak gdyby takiej aktywności, natomiast zimą widzimy, że przyroda zapada w zimowy sen. I to jest właśnie noc i zima, to jest ładowanie akumulatorów. Ogień to jest yang, wszystko kurczy, rozładowuje, eliminuje, pozbywa się niepotrzebnego, spala, <laughs> rozładowuje energię. Ogień też wspomaga rozkład składników odżywczych i złożenie na nowo, wspomaga trawienie. Wiadomo, że organizm najpierw musi ten pokarm, który przychodzi, to jest w formie nieprzyswajalnej, musimy rozłożyć ten pokarm, potem budujemy własne białka, tłuszcze, czyli to jest rekonstrukcja yin. I lato to jest czas ognia, rozładowania akumulatorów, to jest aktywność, to jest ruch, dynamika, spalanie energii, twardość, ograniczoność, raczej zamkniętość niż otwartość. Ogień stymuluje, rozprasza. Ziemia i powietrze reprezentują zmiany, zmiana między yin i yang, między ogień i woda. Wiosna, poranek to jest zmiana od absorpcji do kurczenia się energii, od stagnacji do ruchu. Rano, w nocy śpimy, więc rano się budzimy, wstajemy i zaczynamy aktywność. I to jest uwolnienie, rozpuszczenie, detoks, świeżość, otwartość na nowo, nowy dzień, chęć wyjścia na zewnątrz, chęć aktywności, wolność tym się łączy, przebaczenie, odpuszczenie. Z kolei jesień, wieczór to jest zmiana od rozładowywania do ładowania energii i to się łączy ze stabilnością. To jest wyczerpanie rezerw energii, to jest zmęczenie, zwalnianie, zmniejszenie prędkości, stabilność. A jak rano byliśmy gotowi do tego dnia, mieliśmy nowe pomysły, to wieczorem przychodzi czas refleksji. Jak potoczyły się sprawy tego dnia, jesień to jest zbieranie owoców, przygotowanie się do uzupełnienia, magazynowania energii. Tak samo wieczorem jesteśmy zmęczeni, w nocy będziemy się regenerować.
I tutaj mamy taki tylko poglądowy slajd. W Ajurwedzie mamy nie 4, a 5 żywiołów. Piąty to jest eter, przestrzeń. I te 5 żywiołów tworzy nam takie trzy dosza, trzy bioenergie i każdy z nas rodzi się z dominującym typem wata, kapha, pita. I mamy to są nasze takie ustawienia fabryczne, można powiedzieć, prakriti. I aktualny nasz stan to jest ta różnica między tymi ustawieniami fabrycznymi, że tak powiem, a odchyleniami od tej normy. I leczenie polega w ajurwedzie na przywróceniu wszystkiego do harmonii, do równowagi, czyli tych ustawień, które my mieliśmy. I pamiętajmy, że każdy z nas ma inne te ustawienia, więc my jak gdyby nie patrzymy na to, co inni mają, tylko każdy organizm jest inny i przy każdym robimy te ustawienia. No, staramy się, żeby osiągnąć ten stan jak najbliższy prakriti. Nie będę się tutaj na tym skupiać, ale jak ktoś chce, to zachęcam do kupienia książki. I tutaj mamy taki zegar 24-godzinny. Pokazuje nam także cykl roczny. Tutaj opisałam po bokach, jak zmieniają się te cykle. I zauważcie, że wszystko się kręci w prawo. Nigdy nie ma jak gdyby powrotu, zawsze jest w prawo. I mamy tutaj dominujące żywioły. W poprzednim mieliśmy podzielone na ćwiartki, tutaj na pory dnia, miesiące, więc wraz z tym zegarem zmienia się cała energetyka w przyrodzie i cała energetyka także w naszych organizmach. Także w cyklu rocznym, w cyklu życia każdy jak gdyby odpowiada w cyklu życia, każdy żywioł jak gdyby dominuje w innym cyklu życia. I wraz z tym zegarem zmienia się ta energetyka, zmienia się energetyka przestrzeni, które mamy wokół, krajobrazy, powietrze, zmienia się przyroda, tak? Inne rośliny rosną i tak dalej, więc to jest też bardzo ważne, żebyśmy jedli te lokalne pożywienie i zgodnie z porą roku, nie truskawki w zimie na przykład, które tam gdzieś wyrosły w sztucznych warunkach.
I tutaj mamy przedwiośnie, cechuje, jak wiemy, rozpuszcza się śnieg, lód, więc woda zaczyna coraz więcej wody być, w drzewach zaczynają krążyć soki i w naszych organizmach podobnie te zimowe zapasy i zanieczyszczenia też się zaczynają upłynniać, pojawia się więcej wody. I ziemia i przyroda jak zaczyna gromadzić tą wodę, tak samo nasz organizm. To wszystko jest po prostu, patrzymy na co się dzieje w przyrodzie i to podobne rzeczy zachodzą w naszym organizmie. I wiosną krew staje się rzadsza, ma mniej białek, ma mniej leukocytów niż zimą, na przykład wiosną też nie są dobre ziarna do jedzenia. Wtedy, kiedy jemy ziarna, kiedy mamy jesień, kiedy są zbiory tych ziaren na zimę i tak dalej, bo to jest jakąś tam energię potrzebujemy zgromadzić. A tutaj wiosną właśnie niekoniecznie to jest dobre. Bo te niepotrzebne zapasy przechodzą w stan płynny i czasem zalewają nasz układ krwionośny, limfatyczny, stąd też czujemy wiosenne zmęczenie. Wiosną organizm się zaczyna samoczyszczać. To jest pora, kiedy jak gdyby z automatu nasz organizm zaczyna się oczyszczać, oczyszcza się też wątroba i to jest bardzo dobry czas na posty, diety oczyszczające, odchudzające, oczyszczanie wątroby i tak dalej. Możemy organizmowi pomóc. Odwrotnie jesienią, kiedy organizm zaczyna gromadzić zapasy, więc te wszelkie diety oczyszczające, głodówki, jakieś tam oczyszczania wątroby i tak dalej, one nie są jak gdyby nie są naturalne z tym cyklem i my to robimy naprzeciw organizmowi. Może nam to zaszkodzić. Tak jak wiosną krew się rozrzedza, tak jesienią zaczyna się zagęszczać i w sierpniu widzimy na przykład, obserwując przyrodę, widzimy suchość. Suchość w przyrodzie. I od pierwszego chłodnego poranka zaczyna dominować bioenergia wata, to jest żywioł powietrza. I wraz ze stopniowym spadkiem temperatur wyparowuje wilgoć i w powietrzu zaczynamy czuć suchość i takie już takie trochę jesienne jak gdyby sygnały. Tudzież wysycha nam krew, więc ciało reaguje w ten sposób, że stara się gromadzić, pochłonąć każdą kroplę tłuszczu z krwi, by izolować skórę przed nadchodzącymi chłodami.
I krwi trudniej jest zatrzymać wilgoć i w efekcie zarówno to suche powietrze, jak i czynniki wewnętrzne powodują, że nasze ciała wysychają <laughs> jak śliwki. Możemy poczuć, że skóra nieprzyjemnie ściągnięta jest, sucha i tak dalej, ale to jest informacja, że tak samo wysychają nam wewnętrzne narządy i tkanki, więc dobrze jest temu przeciwdziałać. I pod ten zegar możemy podłączyć cykl życia ludzkiego w każdym właśnie okresie dzieciństwa, młodości, wieku średniego dominuje inny żywioł. W ajurwedzie mamy jeszcze ten żywioł energii eteru, przestrzeni i to jest przypisany ten żywioł śmierci. Ciało się rozpada, energie czterech żywiołów opuszczają ciało, zostaje tylko subtelność naszego ducha. A tutaj mamy energetykę smaku ziół. W ajurwedzie jest 6 podstawowych smaków, odnoszą się one do wszystkiego tak naprawdę, do każdego pożywienia, nie tylko do ziół. I nie są ważne składniki odżywcze, białka, proteiny, cukry i tak dalej, minerały, witaminy, błonnik. To wszystko może sprzyjać zdrowiu albo szkodzić. Co jednemu pomoże, innemu zaszkodzi. Liczy się właśnie tylko te smaki i energetyka pożywienia i wpływ na nasze te bioenergie i na nasz stan naszych tkanek. Także tutaj wykorzystałam taki slajd z kursu zielarstwa energetycznego, bo nie poprzestaję tylko na ajurwedzie. I tutaj mamy 6, nie 6, a 12 smaków. Na przykład gorzkie są podzielone na 3 kategorie i wtedy łatwiej je możemy dopasować. I tutaj mamy smaki i energię żywiołu ognia, ziemi, wody i powietrza. W następnym wideo przejdę przez te wszystkie smaki, także nie będę tutaj za bardzo się na tym skupiać. I podam przykłady ziół, które odzwierciedlają te smaki, jakie mają działania. I tutaj chcę zwrócić tylko uwagę na to koło, w jaki sposób zmieniają się żywioły, jeden do drugiego przechodzi, jak przechodzą właśnie w te cykle w prawo, poprzez ogrzewanie, osuszanie, chłodzenie, nawilżanie i pokazują ruch tych energii w całym cyklu. Nic nie wraca, nie cofa się do tyłu, wszystko idzie do przodu, zamykając cykl. I według tego będziemy mogli dobierać dla siebie zioła nie na podstawie choroby, jednostki chorobowej czy tego, co nas boli, ale do energetyki i stanu tkanek, tak żeby przywrócić im równowagę, bo tylko poprzez przywrócenie równowagi można naprawdę wyleczyć, a nie po to, że jakieś tam składniki gdzieś dajemy.
I tutaj mamy następny. Trochę tak przejdę po tych żywiołach i tutaj mamy powietrze. To jest zmiana od yin do yang w kierunku ocieplania i tutaj odpowiada jelito grube. Mieliśmy wschód słońca, początek nowego dnia, równonoc wiosenna, początek wiosny, budzenie się do życia. I to jest właśnie ta zmiana w kierunku od ciemności do światła, od zimna do ciepła. I to wszystko to otwiera, płynie, budzi, pobudza, orzeźwia, elastyczność, giętkość, świeżość, jak poranek, jak wiosna. Czyli ta energia przeciwdziała wszystkiemu to, co jest przeciwne, czyli wszystkiemu, co jest spięte, skurczone, przeciążone, obciążone, ściśnięte, mamy jakieś nerwy ściśnięte, tkanki ściśnięte, wszystko przytłoczone, jesteśmy przytłoczeni. Następny to mamy żywioł ogień. Ciepło zaczyna się rano do popołudnia trwa i od wiosny do sierpnia lub września, kiedy to ta siła energii słonecznej zaczyna słabnąć. I najwięcej ciepła słońce emituje w zenicie około południa. I dobrze jest jeść największy posiłek, bo wtedy też mamy największy ogień trawienny, najlepiej strawimy, najlepiej przyswoimy, najlepiej wykorzystamy te składniki. Zioła ognia orzeźwiają, stymulują, są żywe, odżywcze, wibrują na dużych częstotliwościach, są aktywne i przeciwdziałają stagnacji, zmęczeniu, depresji z przeciążenia, z braku aktywności, przeciwdziałają nadmiarowi zimna i wychłodzeniu i nadmiarowi wilgoci, jeżeli mamy za dużo wilgoci w sobie, za dużo, za dużo wody. Następne to mamy ziemia. Ziemia to jest zmiana od yang do yin w kierunku ochładzania. I tu mamy ten organ nerki. I ziemia jest sucha, zimna, ciężka, solidna, stabilna, ugruntowana, taka tam wszędzie, gdzie mamy jakieś tam napięcie, takie twardość, prawda, to przeciwdziała, to jest przeciwdziałanie jest na luźne, jakieś tam przeciekające, krwawiące, nie wiem, dziąsła, jelita, jelito przeciekające, coś, co jest niestabilne, nieugruntowane, rozpulchnione, to ściąga, napina te luźne, luźne tkanki.
I woda jest chłodna i wilgotna, i woda to jest spokój, elastyczność, zrelaksowanie, nawilżenie, otwartość, tolerancja, wydajność, ukojenie, relaks. Jak pływamy w wodzie, jesteśmy zrelaksowani, tak? I przeciwstawne to jest to wszystko, co mamy, jakieś podrażnienia tkanek, zaczerwienienia, gorąco, gorączka, infekcja z gorączką, nadmierna stymulacja, ekscytacja, zdenerwowanie, to wszystko ta woda działa tutaj w ten sposób. I tutaj mamy te zioła. Zioła rozgrzewające, to jest powietrze, ogień, żywy płomień. Tutaj mamy żołądek śledziona i powietrze rozdmuchuje ogień, tak, podsyca, płomień rośnie. Zioła rozgrzewające, aromatyczne, ostre, budzą tkanki z letargu, czyli z tego bezruchu, z tej stagnacji. Najpierw rozluźniają tkanki, a potem rozgrzewają, by ponownie wprawić je w ruch. I używamy ich przy przeziębieniach, ale bez gorączki, ale także w takich sytuacjach, gdzie jest napięcie i gdzie jest zimno. I tutaj mamy te zioła rozgrzewające, stymulują, poruszają, popychają do ruchu i tak dalej, i tak dalej. I przeciwstawne to jest zimno, wychłodzenie, zmęczenie, stagnacja, leniwość, ospałość, osłabienie. Następnie mamy zioła osuszające. Tu jest od późnego popołudnia do wieczora mamy ten żywioł, ogień i ziemia. Z ognia i ziemi powstaje cegła, czyli twardość, coś twardego. I mieszanka właśnie tej ziemi i ognia wysusza wszystko, co możemy zaobserwować w przyrodzie, na przykład suchość ziemi i tak dalej, czyli brakuje nam tam tej wilgoci i takie wysuszenie. I do momentu, kiedy mamy ten żywioł, do momentu, kiedy zaczynają się te jesienne pluchy, ta suchość przechodzi, te pierwsze deszcze, to się wtedy wytwarza z tej ziemi błoto na przykład. I przeciwdziała, te zioła osuszające przeciwdziałają stagnacji, wilgotności, mamy dużo flegmy na przykład, tak, przekrwienie, toksyny, dużo toksyn, czyli całe to bagno, błoto, które mamy na przykład w układzie pokarmowym, oblepienie, kleistość, to eliminuje.
Mamy teraz zioła chłodzące. Chłodzenie jest przeciwne ogrzewaniu od zmroku do północy, późna jesień, wczesna zima. I to jest mieszanka ziemi i wody. Jak zmieszamy właśnie z mieszankę z wodę z ziemią, to mamy błoto. I to błoto możemy kojarzyć na przykład z glinkami, które nakładamy na skórę, by tam ochłodzić podrażnienia różne, tam, czy jakieś czy od toksyn, kąpiele są w błocie i tak dalej. I te zioła także wyciszają, uspokajają, koją do snu. Wieczorem zmęczeni jesteśmy, to kładziemy się do łóżka, relaksujemy, to jest cisza, spokój. Przeciwdziałają nadmiernemu pobudzeniu, irytacji, rozdrażnieniu, niepokojowi, wyciszają układ nerwowy, mamy napięte tkanki, nerwy, właśnie to one nam pomogą. I teraz zioła nawilżające, woda i powietrze tworzy mgłę. Tutaj mamy narządy nerki i płuca. I to jest późna noc, wczesny ranek przed świtem, późna zima przed wiośnie i wtedy właśnie mamy takie sezony przeziębień. I o tej porze rano, na przykład nad ranem, to ciało jest wypoczęte, pojawiają się sny, przeciwdziała wszystkie, jesteśmy rozluźnieni, wszystko przeciwdziała temu, co jest sztywne, skostniałe w ciele, w umyśle, w poglądach, emocjach. I wszystko, co jest kruche, sztywne, zablokowane, jak gdyby upłynnia, uelastycznia, otwiera blokady. Także zrozumienie energetyki to daje nam taką podstawową naprawdę wiedzę, jak działają zioła i stąd możemy przejść do konkretów, jak specyficznie działają. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego to jest ważne, że będziemy wiedzieli, że jeżeli mamy gorączkę, to jest tam ten nadmiar tego ognia, więc zioła, które będą jeszcze, weźmiemy sobie jakieś zioła, na przykład imbir, który rozgrzewa, który jest gorący, tak? Rozgrzeje nam bardziej, więc tkanki jeszcze będą bardziej podrażnione, dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby poznać tą energię tych żywiołów. Zresztą na naszych ziemiach te koncepcje nad święta Hildegarda, czy jakieś tam te medycyna klasztorna, też sporo książek takich przeczytałam, to wszystko się właśnie na tym opierało i to jest, jak ja uważam, że to jest w ogóle jedyna taka praktyczna wiedza, gdzie nie musimy w ogóle żadnych jak gdyby tych czytać informacji, jakie tam składniki są w danych, bo tam cała lista tych składników różnych gdzieś tam jest wypisane, jakie związki, to tak naprawdę to jest takie wtórna wiedza, dlatego że tu ta podstawa to jest ta energetyka i przejdziemy w następnym do smaku. Zapraszam.